Cześć wszystkim. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Malinowski, siatkarz atakujący Aluronu Virtu Warta Zawiercie. Witamy.
Witamy, dzień dobry.
<laughs> Zawsze jakby interesowała Cię najbardziej siatkówka, czy może był najpierw jakiś w czasach dziecięcych sport, który jakoś bardziej Cię interesował?
Ja spróbowałem wielu sportów w swoim życiu. Oczywiście siatkówka gdzieś tam, wydaje mi się, była mi pisana, ponieważ mój tata i moja mama gdzieś tam trenowali tą siatkówkę, grali, ale jakby mój tata był moim trenerem na początku i bardzo powoli wprowadzał mnie gdzieś tam do tego trenowania w siatkówkę i już tak na poważnie i również tak od tych czasów młodości raczej, żeby ją zacząć gdzieś tam jak najpóźniej, ale no siłą rzeczy gdzieś tam predyspozycje, wzrost oczywiście nakierowały mnie na siatkówkę.
Okej. Mhm.
Zacząłem od pływania gdzieś tam w pierwszej klasie szkoły podstawowej, czyli bardzo wcześnie.
Mhm.
Uważam, że to było bardzo dobre posunięcie, ponieważ to jest taki jakby pierwszy sport, który gdzieś tam uczy ogólnej koordynacji ruchowej dzieci, kształtuje gdzieś tam tą postawę, budowę również mięśni i tak naprawdę pływanie jest przydatne na całe życie, bo tak od tego, że zacząłem w pierwszej klasie, bodajże 3 lata trenowałem gdzieś tam 2-3 razy w tygodniu, wiadomo, jakieś tam zawody i dzięki temu dało mi to dużo plusów również w przyszłości, bo czasem jak są przygotowania przedsezonowe, to używamy, że tak powiem, tego pływania do gdzieś tam poprawy mobilności, takich rzeczy również w siatkówce, gdzieś tam pierwsze skoki w wodzie, jakieś pływanie, czyli takie małe cardio, takie interwały, które przygotowują gdzieś tam do sezonu.
Mhm. Tak, tak. Mhm. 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 Okej. Mhm.
Wiadomo, woda też odciąża troszeczkę stawy na początku, żeby przygotować je do skakania. No i tak się zaczęło właśnie od pływania, potem od czwartej klasy trafiłem do klasy sportowej.
Mhm.
Właśnie tam mój tata był nauczycielem WF-istą, to też było dosyć takie nietypowe, no ale był moim nauczycielem jakby w 4-6 i no mówię, tak po prostu gdzieś tam musiało być i wiadomo, też nie od początku siatkówka, klasa sportowa o profilu siatkarskim to już była, ale uczyliśmy się podstaw, uczyliśmy się dopiero rzucanki siatkarskiej, Miałem styczność też od czwartej klasy, trzeciej z rzutem piłeczką palantową.
Mhm. Mhm. Okej. Tak. No.
Ktoś mnie gdzieś tam na testach przyuważył, bo żeby dostać się do sportówki, trzeba było wykonać jakiś tam skok z miejsca, chyba mierzyli zasięg, wzrost i właśnie rzut tą piłeczką, bieg jakiś tam na, nie wiem, 600 metrów czy coś takiego.
Mhm, mhm.
No i gdzieś tam trener od lekkoatletyki zobaczył, że no tam rzucałem w miarę dobrze jak na swój wiek i były również takie czwartki lekkoatletyczne w moim mieście, bo jestem z Piły.
Mhm.
No i właśnie był ten rzut piłeczką palantową, więc od czwartej do szóstej klasy jeździłem nawet co roku na Mistrzostwa Polski, gdzieś tam w swoim rejonie, powiecie byłem całkiem, całkiem dobry w tym rzucie.
Mhm. Aha.
No i oczywiście SKS, wiadomo, trenowanie gdzieś tam tej siatkówki powoli, bardzo powoli, tam trójki, czwórki to były w tych czasach, tak się grało.
Mm.
Gdzieś tam zahaczyłem również, otworzyła się szkółka chyba też w szóstej klasie judo, więc jakieś tam 3-4 miesiące styczności miałem z judo, też może żeby nauczyć trochę charakteru, gdzieś tam też coś porobić, takiego sportowego, coś innego niż ten.
Aha. I taki epizod był. Mhm.
Potem również był to okres gdzieś tam, mówię, ta piłeczka palantowa, gdzieś tam, że dobrze rzucałem i doprowadziło mnie do baseballu. W Pile powstała szkółka, powstał jeden fanatyk, który gdzieś tam otrzymał trochę sprzętu z <laughs> Ameryki, używanego.
No proszę.
Oczywiście ktoś mu to wysłał i był pasjonatem baseballu, zebrał dzieciaków właśnie, którzy by chcieli gdzieś tam pobawić się w takie coś.
Mm.
No i u nas akurat na podwórku paru chłopaków się załapało, zaczęliśmy chodzić na treningi. To był czas właśnie szósta, pierwsza gimnazjum. No ja byłem dobrym, dobrze rzucałem, więc od razu zostałem postawiony na gdzieś tam pierwszej bazie jako miotacz, czyli ten gościu, który stoi jakby na tej kopce piachu i tam rzuca, żeby ktoś nie mógł odbić.
Mhm. Okej.
No i naprawdę byłem w to całkiem niezły, gdzieś tam ludzie mówili, żebym w to poszedł, ale no wiadomo, nie był to jakiś sport w Polsce popularny i nie było to coś takiego, w co można by było pójść i zainwestować, aczkolwiek była to świetna przygoda, bo jeździliśmy po turniejach tak naprawdę po całej tam Europie, w Holandii, w Czechach, gdzieś tam we Włoszech.
Mm. Mm, aż tak. No proszę.
Dokładnie, nie wiem do dzisiaj, jak to się stało, że te wyjazdy były, ktoś musiał po prostu dawać na to pieniądze, bo pamiętam, że taki weekendowy wyjazd czy parodniowy na turniej to był koszt 200 zł, to nie było jakoś tam dużo i wiem, że Bawiłem się troszeczkę w ten baseball.
No, jak najbardziej.
Przeszedłem przez parę takich ciekawych sportów i dopiero w tej drugiej gimnazjum ukierunkowałem się na siatkówkę.
Na siatkówkę. Ostatni sezon udany dla Aluronu Virtu Warta Zawiercie. Czwarte miejsce. No, jest niedosyt lekki po meczach półfinałowych i o trzecie miejsce, czy jednak sukces na tyle duży, największy w historii klubu, że nie ma jakiegoś takiego niedosytu, że jednak nie udało się, czy to trzecie miejsce zdobyć, czy do finału awansować?
Na pewno klub jest dosyć młody i dopiero buduje swoją markę w Polsce i na pewno to był taki bardzo, bardzo dobry sezon tutaj. Myślę, że wykonaliśmy tak naprawdę ze 150-200% tej normy, która gdzieś tam była zakładana. Rozbudziliśmy, myślę, do czerwoności i swoje nadzieje i kibiców tutaj, że możemy iść jeszcze dalej. Oczywiście szansa była ogromna do tego, żeby przejść do finału i nawet powalczyć o Mistrzostwo Polski, bo uważam, że w finale sprawa byłaby jak najbardziej otwarta. Można to tutaj dwojako analizować tą całą sytuację, jaka się stała. Okej, początkowo na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego, że po prostu przegraliśmy 5 ostatnich pojedynków, bo to na pewno nie jest fajne i to nie był jakiś tam pozytywny akcent, tak, no bo pomimo tego, że walczysz i pokazujesz te umiejętności, ale przegrywasz i to dla sportowca na pewno jest taka sytuacja, która gdzieś tam demotywuje, nie wiem jak to nazwać, to jest po prostu przegrana, nie po to wychodzimy na boisko, żeby wygrywać w tych ostatnich 5 meczach, pomimo tego, że była walka i nikt nie może nam zarzucić, że nie walczyliśmy czy się poddaliśmy, to naprawdę były to widowiska takie siatkarskie, które w tych playoffach, gdzie zawsze tam eksperci czy coś mówili, że będą to jednostronne playoffy, nieciekawe. Myślę, że zupełnie tak nie było i pokazaliśmy, że naprawdę te cztery zespoły, tym czterem zespołom należy się ta gra w playoffach, bo ta siatkówka była naprawdę na wysokim poziomie i bardzo była przyjemna dla oka, także to był na pewno duży plus, że to, co pokazaliśmy, te umiejętności i to wszystko, a Mówię, jak tak potem zacząłem analizować tą sytuację, okej, pomimo tego, że były te przegrane na końcu i brakowało naprawdę niewiele, albo mówię, tego seta załóżmy, albo tam przypieczętowania w którymś, odwrócenia może któregoś tiebreaka, bo tak naprawdę również gdybyśmy odwrócili gdzieś tam któregoś z tiebreaków z Jastrzębiem, też mogłoby być różnie.
Mm. Mm.
W nas by gdzieś tam jakaś nadzieja i takie nowe siły witalne by przyszły i dalsza chęć do walki, szczególnie przy tym meczu u nas.
Mm.
No mówię, z Zaksą Zaksa miała ten plus, że miała indywidualności takie, które mogły gdzieś tam pomóc w wygraniu tego meczu. Gdzieś as serwisowy Bieńka, wiadomo, to w tiebreaku gdzieś tam zagranie indywidualne.
Mm.
Potem gdzieś tam przejście Śliwki na atak i umocnienie tego przyjęcia przez Szymurę, to i też jego dobre wejście, to też gdzieś tam umocniło po prostu u nas.
Mm.
No my graliśmy raczej cały czas dobrze, ale bez załóżmy w tym meczu bez jakichś tam fajerwerków i może troszeczkę gdzieś tam zabrakło tej koncentracji.
Mhm. Fajerwerków.
Ciężko mi już to teraz tutaj rozpamiętywać. Na pewno bardzo żałowałem tego meczu z Jastrzębiem u nas, gdzie naprawdę zagraliśmy jeden z lepszych meczów w sezonie, a pomimo tego przegraliśmy ten mecz 3-2 gdzieś tam po tiebreaku bardzo wymagającym i ogólnie takim jakby to powiedzieć, męskim meczu, gdzie wymiany naprawdę były szybkie, ale również pojawiło się gdzieś tam wiele obron, dużo, dużo walki generalnie takiej męskiej gry.
Mm. Mm.
Ale mówię, potem zacząłem sobie znowu to myśleć raz czy tam drugi i tak naprawdę zdałem sobie sprawę, że zrobiliśmy naprawdę dużo dobrego w tym sezonie i że przede wszystkim to, co się nauczyliśmy dla większości chłopaków, którzy no, nie grali o takie stawki, będąc gdzieś tam pierwszorzędnymi postaciami w klubach, bo może oprócz tam Michała Masnego, Bartka Gawryszewskiego, reszta chłopaków nie grała gdzieś tam w finałach, ani nie była wiodącymi postaciami w swoich drużynach.
Mm. Tak. Mm. Postaciami.
Gdzieś tam bardziej ci zawodnicy wszyscy wyróżniali się w swoich klubach w drugiej części tabeli, załóżmy, ale czy gdzieś tam niektórzy byli głodni gry, po prostu młodzi, którzy chcą gdzieś tam się pokazać, bo mają ten potencjał i chcą grać.
Mm.
I taki właśnie był stworzony zespół ludzi ambitnych, którzy chcieli pokazać swoje umiejętności i zagrać o coś więcej, czegoś się nauczyć, czegoś doświadczyć.
I to zostało spełnione. Ja uważam, że bo niektórzy tutaj słyszałem, mówią, że no czwarte, no szkoda, że to taka tam porażka czy coś, że mogliśmy.
Ale przed sezonem w ciemno pewnie bralibyście ten wynik.
No tak, tak. I niektórzy tak właśnie się wypowiadają w takim tonie, ale mówię, ja to analizuję, okej, może nie masz medalu, ale dla tego klubu, który cały czas się rozwija, to bardzo dobre miejsce i nie ma się czego tak naprawdę wstydzić, a tak naprawdę dla tego młodego zespołu, dla tych zawodników, którzy teraz nabrali doświadczenia, może być tak, że będzie nam się łatwiej po prostu na pewno ludzie przyjadą i będą, nikt nas nie zlekceważy, załóżmy, bo będzie wiedział, że tutaj ciężko się gra, ale my wynieśliśmy też dużo nauki z tego sezonu, że po pierwsze nasza pewność siebie na pewno wzrośnie.
Mm. Mm. Tak.
Zespół będzie drugi rok ze sobą jakby współpracował w niezbyt dużych zmianach z tego, co słyszałem, ale to mówię, to jeszcze też trzeba poczekać na te transfery.
Tak, tak.
Mam nadzieję, że zespół się umocni względem tego, a jeżeli zachowamy trzon zespołu, co jest już zachowane, to na pewno to nasze zgranie będzie po naszej stronie i ta świadomość tego, jacy jesteśmy mocni, bo mentalnie też to uważam będzie istotne i niektóre po prostu momenty w następnym sezonie będziemy w stanie wygrać właśnie na tym doświadczeniu, którego mogliśmy nie mieć w tym sezonie i przez to mogliśmy przegrać na przykład z 2-3 mecze, czy tam jakieś tiebreaki.
Mm. Tiebreaki na przykład, tak.
To jest na pewno duży plus tego.
Nieco zmienia się system Plus Ligi w tym sezonie. Będą jakby normalne ćwierćfinały w playoffach, a nie, że dwie najlepsze drużyny po fazie zasadniczej od razu w półfinale. Masz jakieś zdanie na ten temat? W ogóle już kilka sezonów grasz w Plus Lidze, a te zasady trochę zmieniają się w sumie co roku, co dwa. Czy coś w końcu myślisz, że jest jakiś system, który powinien na trochę dłużej jakby zagościć u nas, czy jest jako zawodnikowi ci to powiedzmy obojętne?
Na pewno w tym sezonie, chodzi mi w następnym sezonie, jest to dobre wyjście, ponieważ walka o wejście do najlepszej szóstki była naprawdę zażarta i tych zespołów gdzieś tam w trakcie sezonu pokazało się naprawdę parę, że naprawdę mogły grać z powodzeniem gdzieś tam wyżej.
Mhm. Mm.
Oczywiście była to Resovia i załóżmy Katowice i Bełchatów, które się gdzieś tam ocierały, i my, i Radom, które się gdzieś tam ocierały o te miejsca od czwartego do do 7, 8.
Tak, tak. No tam wyrównane do końca były.
I tak, to było naprawdę, te mecze były gdzieś tam bardzo, bardzo wyrównane. Również Trefl, który na krajowym podwórku nie grał tak jakoś dobrze, a miał potencjał, uważam, a potrafił grać świetnie w Lidze Mistrzów i uważam, że ten system z 8, jeżeli dojdą te transfery wszystkie, o których się słyszy, że niektóre już drużyny się powzmacniały, niektóre gdzieś tam tylko w kuluarach są jakieś tam plotki odnośnie tych transferów.
Mm. W Lidze Mistrzów. Mhm. Mówiono o tym, tak.
Na razie wygląda to tak, że rzeczywiście będzie 8 zespołów, które mogą gdzieś tam podjąć walkę i rywalizować z tymi najlepszymi. Na pewno, mówię, chyba ten system został wprowadzony, żeby nie czekać tych 2 tygodni, że dla tych pod koniec sezonu to jest ciężkie, nie?
Mhm. No tak. Dla tych dwóch najlepszych.
Trenujesz tak naprawdę, mógłbyś już skończyć, załóżmy gdzieś tam zacząć grać o najwyższe cele, bo czekasz na to cały sezon, a tu musisz czekać i ciężko jeszcze trenować 2 tygodnie, pomimo tego, że zagrałeś już w trakcie sezonu sporo tych meczy, więc po prostu to, że liga się wyrównała gdzieś tam, spowodowało, że władze zadecydowały rozszerzyć te play-offy.
Mm. Tak.
To będzie, myślę, bardzo korzystne również jeśli chodzi o widowiska sportowe, bo nawet jak zagra pierwszy, załóżmy, z ósmym, to zawsze będzie ciekawe, bo każdy będzie liczył, że może gdzieś tam to ósme miejsce zagra u siebie jeden dobry mecz, coś tam, no po prostu będzie się coś działo i też na przykład z punktu widzenia naszego, gdzie byliśmy w playoffach, nie mówię, że ledwo co, bo tak naprawdę byliśmy na 4.
Mhm. Mm. Tak.
miejscu, ale gdzieś tam do ostatnich kolejek nie było wiadomo, czy starczy nas tych punktów. Celem był takim cichym dla władz klubu właśnie, żeby być w tej szóstce. Okej, poprawić pozycję z zeszłego sezonu, ale jakby się dało być w szóstce, no to by była rewelacja, tak?
Mhm.
No i gdzieś tam o tą szóstkę walczyliśmy, Stocznia wiadomo zatonęła
<laughs> No tak.
i to miejsce gdzieś tam się otworzyło, Resovia grała bardzo słabo i otworzyło się to miejsce gdzieś tam dla nas w szóstce. A teraz tak naprawdę play-offy, no to już będzie ósemka. Będzie można o wiele łatwiej gdzieś tam do tej ósemki, tak mi się wydaje, z naszym składem awansować i potem gdzieś tam z tego załóżmy znowu czwartego, piątego, szóstego, nie wiem z jakiego miejsca, ale już być w tych play-offach, czyli już jest fajnie, bo to może być cel i to będzie taki, załóżmy, bycie w play-offach, nie to, że luźniejszy, ale taki cel realny gdzieś tam, gdzie nie będzie aż może takiej presji, załóżmy, jak ten play-off już dla nas za rok będzie, jakby było 6 zespołów, wszyscy się gdzieś tam wzmacniają, my też i ta walka by była naprawdę też emocjonująca i towarzyszyłaby temu też duża presja na pewno.
Mm. Mhm. Okej. Mm. Mhm. No to na pewno, na pewno.
I teraz będzie, myślę, mniejsza presja, nie będzie oczywiście można gdzieś tam przespać pewnych meczy, Ale można będzie też przygotować lepszą formę na same play-offy, gdzie na przykład walka o te play-offy nie daje ci gdzieś tam cały czas zrobienia gdzieś jakiegoś mikrocyklu, tego, żeby móc na przykład doładować, jak to się mówi, tych akumulatorów i w tych play-offach jeszcze pokazać lepszą grę.
Mhm. Mhm. Okej. To może przejdźmy do kadry. Na razie Vital Heynen nie powołał cię do szerokiej kadry na Ligę Światową. Masz jakąś opinię na ten temat?
Ja nie liczyłem tak naprawdę na żadne powołanie, no bo nie było też do tego żadnych przesłanek.
Mhm.
Trener oczywiście do mnie dzwonił, powiedział, że wybierał kadrę w styczniu i w lutym.
Mhm.
Informował zawodników po prostu wcześniej, a ja gdzieś tam w takiej, mówię, no tak czy jak grałem dobrze przez cały sezon, tylko że wymiennie graliśmy, a gdzieś tam ta końcówka sezonu właśnie od lutego była taka mocna z mojej strony i gdzieś tam pojawiło się po prostu pytań z opinii publicznej, ekspertów gdzieś tam, gdzie, czy będę, czy coś, ale mówię, ja to patrzę pod tym kątem, że my gramy na przykład teraz z drugim, załóżmy trzecim garniturem, tak sobie można powiedzieć, a cały czas wygrywamy, więc to pokazuje, że poziom tej siatkówki i poziom plus ligi również tych kadry jest tak na tyle wysoki, że możemy walczyć z kadrą, ciężko się dostać.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. No tak, tak. Ciężko się tam dostać.
To nie jest kadra gdzieś tam innego kraju, gdzie nie ma tylu zawodników.
Mm.
My tutaj 25 jest powołanych, jeden jest gdzieś tam kontuzjowany, czy drugi, a jeszcze z 5 mogło spokojnie by grać i myślę w tej kadrze, więc mamy załóżmy 30-32 zawodników, którzy są naprawdę gdzieś tam bardzo dobrzy i mówię, to jest, nasza kadra jest bardzo silna i ciężko się do niej załapać, a to, że po prostu teraz na tym ataku nie ma gdzieś tam takiego mocnego punktu, to też jest taki problem, że z tego co słyszałem, chłopacy nie trenują regularnie.
Tak. Mm. Mhm. Okej.
Zazwyczaj ci, którzy jeżdżą na turniej, to dopiero tydzień trenują, potem masz tydzień jakby wolnego albo nawet dwa bez piłek.
Mm.
Ciężko jest pokazać swoje najlepsze umiejętności, kiedy nie jest się w treningu, bo nie da się trenować jakby bodajże całą tą grupą, z tego co słyszałem po prostu. No, najlepiej wygląda chyba z całej kadry Bartek Kwolek, który był na każdym turnieju, więc cały czas jest w treningu i chyba był teraz najmocniejszym punktem
Mm. Tak, tak, chyba tak. Na tym, tak.
na tych turniejach i wyciągał mecze, ale on jest w treningu cały czas, a niektórym właśnie niebycie w treningu mocno gdzieś tam przeszkadza, tak jak na przykład liczyłem na Bartka Bednorza mocno w tej kadrze, ale widać, że ten brak treningu gdzieś tam regularnego mu po prostu nie służy i to jest, myślę, kłopot, ale też to jest mądrze zrobione, bo jednak gdyby grać tylko jedną kadrą, gdzieś tam czternastką, to fizycznie potem w dalszej części sezonu kadrowego nie byłoby sił.
Mm. Odbija się trochę. Mm.
No, mówię, może poziom na razie tego grania nie jest jakiś tam super wysoki, ale wygrywamy i mówię, ja nie składam, że tak powiem, broni, bo myślę, że każdy powinien mieć taki cel, że ta reprezentacja gdzieś tam powinna być.
Mm.
W zeszłym roku jak stawiałem sobie cele, no to w ogóle nie pomyślałbym o tym, do czego, że będzie taki sezon, więc nie widzę powodu, żeby nie stawić sobie ambitnych celów za rok i dalej walczyć po prostu o tą kadrę, bo trzeba sobie stawiać cele.
Mm. Okej. No, siatkówka wiadomo, sport, gra zespołowa, a powiedz, parę statuetek MVP też zebrałeś w tym sezonie. Czy to jest dla ciebie ważne, czy raczej miły dodatek?
Jako że jestem bardzo taki, no wydaje mi się, że dużo wkładam, jeśli chodzi o taką pracę zespołową i myślę bardziej gram jakby dla zespołu.
Mhm. No to wiadomo.
Wiadomo, ta statuetka gdzieś tam jest jakimś dodatkiem, który ktoś tam zauważył, komisarz czy coś, sprawdził statystyki.
No to. Mm.
Okej, no parę statuetek tych tutaj się na pewno dostało, no bo wiadomo, pozycja atakującego gdzieś tam wymaga, po prostu jest bardziej widowiskowa niż inne, więcej piłek się tam dostaje, więcej punktów się zdobywa i to oczywiście bardzo miło otrzymać taką statuetkę, wiadomo, gdzieś tam rodzice są zachwyceni, narzeczona.
No tak też sądzę, że... Mm. <laughs>
Ja podchodzę do tego bardziej na luzie, jak już dostanę tą statuetkę, to wiem jedno, wiem, że wygraliśmy i to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze. Okej. Czy czujesz, że jesteś lepszym zawodnikiem, powiedzmy, z roku na rok? Czy czujesz, że robisz postęp cały czas na ataku?
Na pewno jeśli chodzi o to, co gdzieś tam w wcześniejszych zespołach byłem, załóżmy, tym drugim atakującym, czy jak już miałem wskoczyć, to gdzieś tam pojawiała się kontuzja, tak jak miałem szansę do tego, żeby grać w Lubinie więcej, pojawiła się kontuzja przewlekła, gdzieś tam nie mogłem tego zaleczyć, potem nie grałem jeden sezon i poszedłem do Szczecina, gdzie zacząłem prowadzić po prostu rywalizację taką na, powiedzmy, na równi z równym, gdzieś tam z atakującym, którego gdzieś tam mogłem, załóżmy, gdzieś go tam kąsać, że tak powiem, i również trafiłem na trenera takiego, który po prostu widział potencjał w nas obydwu i gdzieś tam, tak jak tutaj trener, zarówno Mieszko Gogol i Mark Lebiediew potrafią gdzieś tam wykorzystywać po prostu ten cały skład, nie?
Mm. Mm. Mhm. Okej. Mm.
Nie grają jedną szóstką, tylko wykorzystują całą tą czternastkę, załóżmy dwunastkę. I dzięki temu mogę się spełniać jakby. W tym Szczecinie pograłem kilka, nie pamiętam dokładnie ile, na pewno to było około 10 spotkań.
Mhm.
Przyszedłem do Zawiercia, też było mówione, że raczej też mało tutaj pogram, ale pograłem dużo i jestem z tego zadowolony. Ten progres na pewno na razie się w moim przypadku utrzymuje, ale na pewno ważne jest właśnie to granie i bycie na boisku, bo to pozwala właśnie się rozwijać i pokazywać te swoje umiejętności.
No wiadomo, że trening tego, co grasz na boisku, no nie odda ci, jakby.
Dokładnie, no ja już się na tym poznałem dosyć mocno, bo wiadomo, tam parę sezonów gdzieś tam przesiedziałem, czy grałem gdzieś tam w młodej lidze i dochodziłem do pierwszego zespołu, ale gra jest ważna, bo dzięki temu się rozwija, potem się lepiej trenuje i wiadomo, na razie jeśli chodzi o mnie jest dosyć duży progres i mam nadzieję, że ten progres dalej będzie się utrzymywał i tylko ode mnie zależy, czy po prostu jeżeli będę dalej sumiennie pracował i ciężko trenował, myślę, że tak czy siak dostanę swoje szanse na boisku.
Mm. Mm. Mhm. No dobra, to ja ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i tak dalej, żeby więcej takich materiałów mogło powstawać, również z siatkarzami. No i dziękujemy za obejrzenie.
Dziękuję bardzo również.
Na razie.